Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Pytanie za sto punktów. Mm, karabin snajperski D K S pięćset jeden, doskonała indywidualna broń palna dalekiego zasięgu. Pierwotnie kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetrów, ale ten egzemplarz ma lufę bardziej popularny pięć przecinek pięćdziesiąt sześć, a to oznacza jedno, że prze, kurwa, przejebałem. Przyjebałem, dobra. Tajko, wymiana amunicji. Jeszcze raz. No już widzę, że to, to w porównaniu do starego karabinu to to nie ma przełożenia. Dobra, Tajko, oddawaj. Eee, amunicjonen i karabin. Czyli de facto wszystko. A dostaniesz za chwilę nowy swój karabin. Do niego amunicję, którą ci w sumie mogę kupić już. Nie będę taki. Okej. Kurde. Oferta. Zapomniałem, że tu się handluje z postaciami, a nie przekazuje. Okej. Oferta. Okej, to dobry interes. Mhm. Nieważne. Teraz tak, do Jake'a. Pohandlujmy. To jest pięć pięćdziesiąt sześć amunicjonen. Dobra, cztery siedemset. Teraz tak, pytanie, ile, ile wyciągnę za ten karabin. Eee, tysiąc trzysta za amunicję. Amunicja dwa od trzy. Mhm, mhm, mhm. dwa czterysta. dwa czterysta. Yy. Dobra, trochę zluzujmy. dwa czterysta siedemdziesiąt jeden. Dobra, to są jakieś grosze, więc mogę spokojnie to A żebym jeszcze mniej ten... dwieście dwadzieścia siedem i bym wtedy musiał z jego kiesy dołożyć. O! sto trzy... sto sześćdziesiąt jeden. Widzę. Dobra, czterysta osiem. Dobra, oferta, okej, to dobry interes. No. Nie, tylko się rozglądam. Okej, teraz znowu Tajko dostaje ee, amunicję do swojego karabinu nowego, eleganckiego. Już sobie mógłbym ją trochę rozporządzić właśnie. Tajko by dostał dwieście pięćdziesiąt pięć i Jan by dostał dwieście pięćdziesiąt pięć, bo oni posługują się tą samą amunicją. Tak. Okej, to dobry interes. Dobra. Okej, wszyscy zadowoleni? Eee, tak, wszyscy zadowoleni. piętnaście dwadzieścia pięć. Tam Tajko ma chyba też coś koło tego, koło dwudziestu czterech chyba tą swoją snajperą działa. Tak, Tajko? Ci w ogóle tą snajperę dałem? No musiałem dać. Zresztą zaraz zobaczymy. A, czekaj, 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 właśnie. O, najlepszą broń. Właśnie. I teraz zobaczymy, czy... Aha, musisz, musisz najpierw schować, no tak. Musisz najpierw odegrać amuni-, animacja. Handel. Co jest do cholery? Mówcie mi, że ja sprzedałem tą kurdywą snajperę. Może ja to muszę mu wkradnij.
Kurde mol. Kradnij. Dobra, masz. Uff, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Wszyscy zadowoleni? Amunicję mamy wszyscy. pięć trzydzieści pięć, spokojnie. dwadzieścia siedem klasa pancerza. czterdzieści. No super, trzydzieści procent mamy obrony. Dobra, weźmy poziom. Właśnie. Na szóstym poziomie mamy ten, mamy e, co? Mamy e, mamy, mamy e, mm, mamy profit do wzięcia. Szybki dostęp po wielu nieudanych ekspery- eksperymentach, że mhm. No, potem dostajesz z twojego punktu w czasie walki spada jeden punkt akcji. Mhm. Szczyt wyborowy ten do trafienia cel e, dużej odległości. Za każdy poziom tego profitu otrzymujesz punktową premię do percepcji. O, przyjazny wróg, nie. Pojętny łuczek, uczeń, nie. Pierwszy w kolejce. Każdy poziom tego profitu może... Czy wiecie co? Nie mam... E... Orientacji. Mm. Lugola w żyłach. Łatwiej ci unikać napromieniowania i jego niekorzystnych skutków. E, odporność na promieniowanie o dziesięć procent za każdy punkt profitu. Gładka gadka. E, erudycja. Każdy poziom erudycji dodaje dwa punkty umiejętności przy awansach na wyższy poziom doświadczenia. Najlepiej skutki dobór tego profitu u progu twojej przygody. Wiecie co? Ja to wezmę. Empatia cudowna? Yy, co pierwszej ręki na temat ich reakcji wobec ciebie. Dzięki temu potrafisz określić poziom reakcji osób. Prowadzisz dłuższe rozmowy. Dobra, ja wezmę erudycję sobie, ponieważ dzięki temu będę miał więcej umiejętności, punktów umiejętności. Okay, teraz tak, broń energetyczna do trzydziestu i w tym momencie tego nie ruszamy już.
Okej. Udajmy się trochę y, z otwieraniem zamków, bo to prawda ostatnio nam dużo dobrze idzie, ale mimo wszystko jednak y, no się to przydaje. Dobra, y, to są broń palna. Mhm, mhm, mhm. Do stu? Niech będzie do stu. I reszta w retorykę. osiemdziesiąt dziewięć. Wiecie co? Może... Może... O! Otwieranie zamków. Bardzo ładna liczba. Mhm. Dobra. Okej. Beth mówiła, że trzeba poszukać kogoś, kto się nazywa Harold. Mm, no to poszukajmy kogoś, kto się nazywa Harold. Na starówce. To chyba gdzieś będzie tutaj. Znaczy nie, tutaj go nie było, więc podejrzewam, że trzeba szukać kogoś, kto tu będzie sobie gdzieś chodził. N P C-a pewnego, o właśnie, yy, to łach. To miejsce jest fajowe, o wiele lepsze niż moja... No. Spoko. Hmm, czy już coś się położyć? Mhm. Tutaj gdzieś powinien rezydować koleś. Mm.
To chyba nie ten dom. Chyba nie ten dom, ale chyba domyślam się już, o który dom chodzi. A oczywiście chłopaki mi zrobili psikusa i... Eee, no właśnie, tajko cholera! No właśnie, żebym mógł wyjść. I facet będzie tutaj. O, fajne, fajne rzeczy. Dlaczego księżyc? Beth kazała mi spytać się o tego szpona śmierci. Beth, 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 szusza, Beth. Jak Harold tu pomówić? Z Harold, Harold ci opowiedzieć wtedy slapi pomóc. Dobra, pójdę do Harolda. Mhm. I... Zagramy w globalną wojnę termojądrową. <laughs> To jest nawiązanie, słuchajcie, do serialu, znaczy właściwie nie tylko serialu, co po prostu filmu Gry wojenne z osiemdziesiątego któregoś roku. W tym filmie chodziło o to, że gościu włamał się na... Chłopak, nie? Młody chłopak, tam siedemnastolatek, włamał się, yy, znaczy myśląc, że odkrył nową grę w internecie ówczesnym, strategiczną, yy, włamał się tak naprawdę na serwery Pentagonu, na serwery symulacji wojny atomowej. A gra się nazywa Globalna Wojna Termojądrowa. To jest zresztą właśnie nawiązanie do tego filmu. Gry wojenne, polecam, zajebisty film. Tak jak mówiłem, Fallout kopalnią yy, z tajemnic. No dobrze, moi kochani, ja myślę, że tutaj to jest ten moment, w którym... Yy, to jest chyba mój ulubiony moment właściwie w całej grze.
Spare change, old friend, old pal? Can you help a poor mutant down on his luck?
Ta, masz tu dwadzieścia pięć kapsli, życzę ci szczęścia.
Oh, kind of you, friend, very kind. You know, if I could clear the gunk out of there, you uh, just might find a tear in old Harold's eye.
Potrzebne informacje o szponie śmierci, a podobno ty jesteś od niego specem.
Ooh, that thing. Friend, that is Nightmare City. Why the hell are you asking about that?
Planuję go zabić.
Okay. Well, it's like a damn big man is what it is. Got spikes and claws that can cut through the heaviest armor. But don't let the size fool you. It's quick.
Jakieś słabości?
Well, from what I've heard, maybe whack it in the head. I'd try the eyes. Of course, there's a problem there.
Jakiego rodzaju problem?
You can't look at 'em. It is said the Deathclaw can hypnotize just by looking. Then it walks up and boom, you're it.
Super, dzięki.
Good luck to you. You're gonna need it.
Możliwe. Eee... O. Chyba żeśmy go przygadali, bo jest opcja, że można go przygadać.
Oh, hey, it's you again.
Cześć.
Anything I can do for you?
Okej, eee, udało mi się poprzednim, poprzednim razem, w sensie teraz, nie? Eee, go przygadać. Jakimś cudem nawet nie wiedziałem, że tak można. Tak naprawdę, moi drodzy, chodziło mi o tą opowieść. Jak brzmi twoja historia?
The whole thing? Well, well, after the Great War, my vault was one of the first to open. <sighs> Phew, long time.
Powiedz mi coś więcej o tych czasach.
All started with the sirens. I was young, but oh, I do remember that. A lot of terrible years followed. And I remember walking out of the vault late one morning.
Gdzie znajdowała się twoja krypta?
You know, <coughs> I'm not real sure anymore. West, I think. Wait, uh, east? Oh, I don't know. I... <coughs>
Czym się wtedy zajmowałeś?
Well, uh, I was a trader. Did pretty good making a circuit between survivors. Lost a lot of good people, though. <coughs>
W jaki sposób?
Gangers got 'em. Scavengers attacking the caravans and mutants, son of a dog if they weren't springing up like rabbits with a mission. <coughs> Had to have an army of guards with just to do a deal.
Skąd przychodzili ci mutanci?
Everywhere. Hell, seemed like you couldn't fart without hitting one. But mostly in the Northwest.
Zbadałaś ten obszar?
We mounted an expedition. God, Richard. Richard Gray led a small group of us up there.
Richard Gray?
Richard Gray was a doctor, a little older than me, and friend was he smart. He found the source.
I co to było?
Some sort of old military base. We lost a lot of folks getting in there.
Skąd wiedzieliście, że ta baza była źródłem?
Because it was like someone went bargain shopping at Mutant Land. Phew, cheaper by the dozens. Can't figure any other reason except that being the factory.
Czy dokładnie zbadaliście tą bazę?
We got pretty far inside. Wasn't a lot of us left by then. Gray, me, and a couple of others.
I co wtedy?
One of them robots got Francine. Mark was wounded. Sent him back to the surface. Then it was just me and Gray.
Co się stało z Markiem?
To this day, I don't know. He never made it back here, and, well, I couldn't face the wasteland again, so I, I never looked.
A co z tobą i Grayem?
We made it to some sort of central core, like a plant of some sort. That's when it happened.
Co?
A robot crane crashed into us. Last I saw Gray, he was flying through the air and into some sort of acid bath. I was in bad shape and, well, I passed out.
W jaki sposób udało ci się przeżyć?
Didn't. Got killed. <laughs> God, I love that joke.
Te, wiem coś o tym.
Well, I have no idea. Woke up in the wasteland, barely hanging on. Got lucky, and some traders I knew found me days later. Good thing, since I was already changing. They brought me here, and here I've been since.
Dlaczego zmutowałeś?
Alls I know is it was something inside that base.
Myślisz, że to mogło być promieniowanie?
How the hell should I know? Gray would have known if anybody could. <sighs> Anyway, that's how the deal went down.
Dzięki za opowieść.
Well, thanks for letting me tell it.
Mm, niestety za opowieść Harolda nie dostajemy doświadczenia. Niestety. Aczkolwiek... Yy, Slappy teraz może nas zaprowadzić do... O, fajne, fajne rzeczy. Dlaczego księżyc? E, jestem porozmawiać z Haroldem. To sprawa ze szponem śmierci nie wygląda najlepiej. Co możesz mi o niej powiedzieć? Szpon, szpon, szpon? Co ci dolega? Problemy są jak talerze na zupę, płytkie i szerokie. To raczej opis twojego umysłu. Hmm? E, mhm. Ej, że co wiesz o tym szponie śmierci? Straszny szpon, naprawdę straszny. Wyglądać fajnie, chcieć go zobaczyć? Możesz mnie do niego zaprowadzić? Ta, szpon, szpon, idziemy zobaczyć szpon. Zamknij się i prowadź. Okej. To warto zapisać. Ponieważ walka ze szponem śmierci to nie żarty. Eee, hmm? Ale myślę, że tą walkę, jak i yy, wiele innych rzeczy w następnym odcinku sobie rozegramy. Tak więc ja byłem Julius Vandelf. To było yy, Fallout do następnego odcinka. Na razie, cześć.